Dziś do naszej pracowni trafiła Mazda CX-7 z silnikiem 2.2 diesla z 2010 roku. Nasza pracownia regeneracji wykorzystuje najnowocześniejsze dostępne techniki i jedynie profesjonalny sprzęt. Zajmujemy się regeneracją mokrych i suchych filtrów cząstek stałych DPF i FAP oraz katalizatorów samochodowych. Zapraszamy do kontaktu telefonicznego pod numerem 725 803 803. Zapraszamy również do odwiedzenia naszej strony internetowej www.filtry-dpf-fap.pl.